Siemanko, siemanko, z tej strony Zbrojnik Ancistrus. W dzisiejszym filmie poruszymy bardzo ważne tematy. A mianowicie chodzi o zbrojniki Ancistrus i mity, jakie z nimi są związane, które krążą wokół tych niezwykłych ryb. Jeśli myślicie, że wszystko o nich wiecie, to może Was zaskoczę. Zróbmy to razem i rozwiejmy najczęstsze nieporozumienia, które dotyczą tego gatunku. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o pierwszy mit, jaki słyszę na forach facebookowych bądź na jakichś grupach, jest to mit, że zbrojniki żywią się tylko glonami. Wielu ludzi uważa, że zbrojniki Ancistrus to wyłącznie ryby roślinożerne, które żywią się tylko glonami. To jednak mit. Zbrojniki rzeczywiście pomagają w walce z glonami, ale ich dieta powinna być zróżnicowana, w tym suche pokarmy, warzywa, np. cukinia, ogórek, papryka i wiele, wiele innych warzyw, które możemy im podać. Czy choćby marchew i na buraku na przykład kończąc. Oraz pokarmy bogate w białko, jak na przykład specyficzne karmy dla ryb dennych, które możemy sobie zakupić. Naprawdę duży, duży jest wybór tych karm. Zrównoważona dieta zapewnia im lepsze zdrowie i kondycję. Słuchajcie, a jakie przysmaki lubią wasze zbrojniki? Macie jakieś nietypowe propozycje karmienia? Zawsze możecie się podzielić w komentarzach, na które oczywiście z chęcią odpowiem. Drugi mit, który często też słyszę, że zbrojniki nie potrzebują kryjówek ani ukrycia. W rzeczywistości zbrojniki są rybami terytorialnymi i cenią sobie przestrzeń, w której mogą się schować. Ukrycie w postaci korzeni czy grot, chociażby jakiegoś kokosa, są dla nich niezbędne, aby poczuły się bezpiecznie. Brak takich kryjówek może spowodować stres dodatkowy, który osłabia ich zdrowie i samopoczucie. Gdy zbrojniki posiadają takie kryjówki, między innymi wspomaga im to po prostu w dobrym funkcjonowaniu w akwarium. Częściej podchodzą do tarła. Wszystko funkcjonuje wtedy jak należy. Koszt takich kryjówek to zaledwie parę złotych polskich naszych, które można kupić na przykład chociażby w zoologicznym. Przejdziecie się, jakieś tam domki, kryjówki, chociażby kokos mają tam w tych zoologicznych, więc można i tam sobie uiścić taką opłatę i wyjść z jakąś fajną kryjóweczką dla zbrojaska. Słuchajcie, czy wasze zbrojniki lubią mieć kryjówki? Jakie elementy u was w akwarium pomagają im się schować? Napiszcie w komentarzach, jak wyglądają ich terytoria. Z chęcią bym się też dowiedział, co u was właśnie staje się kryjówką. Może by mnie coś to zainspirowało, także podzielcie się w komentarzach. Kolejny mit, to jest to trzeci mit. Zbrojniki nie mają problemu z agresją. Wielu właścicieli zbrojników uważa, że te ryby są spokojne i nie mają problemu z agresją. To nie do końca prawda, choć zbrojniki są generalnie łagodne, ale wykazywać agresję wobec innych osobników tego samego gatunku, zwłaszcza samców, które walczą o terytorium. Dlatego najlepiej trzymać je w grupach, ale z uwzględnieniem przestrzeni i kryjówek, które pozwolą uniknąć konfliktów, gdyż jak spotyka się dwóch samców, a jest mało kryjówek, no to wiadomo, że to w końcu prędzej czy później i tak dojdzie do konfliktów i tak będą walczyć między sobą. I to może być też groźne dla niektórych innych ryb, bo w takiej walce mogą ucierpieć również inne osobniki. Także warto naprawdę zainwestować w wiele kryjówek, by można było rozłożyć tą agresję, by zbrojniki nie musiały sobie często wchodzić w paradę. Czy wy posiadacie może jakieś doświadczenie z agresją, jeśli chodzi o zbrojniki? Jak radzicie sobie na przykład z walkami w akwarium, gdy zbrojacy między sobą walczą? Czekam na wasze historie w komentarzach, bo wiem, że wiele różnych takich jest. Jeśli chodzi o mit czwarty, zbrojniki to ryby nocne, nieaktywne w dzień. Chociaż zbrojniki są najbardziej aktywne nocą, to nie oznacza, że przez cały dzień śpią. W rzeczywistości mogą być aktywne w ciągu dnia, szczególnie jeśli akwarium jest dobrze oświetlone i zapewnia odpowiednią ilość kryjówek. Ich aktywność w ciągu dnia może również zależeć od warunków w akwarium, takich jak temperatura wody, czy chociażby obecność innych ryb. Jeśli chodzi o większe zbrojniki Ancistrus, no nie mają takiej obawy, żeby wychodzić do jedzenia, czy chociażby pochodzić sobie, popływać po akwarium, tak? Zupełnie inaczej sprawa się ma przy mniejszych zbrojnikach, takich na przykład 3, 2 i 1,5 centymetrowych. Są to mniejsze osobniki i one będą częściej się kryły między korzeniami, grotami i innymi elementami wystroju akwarium. Powiedzcie mi, kochani, czy wasze zbrojniki są aktywne tylko nocą? Czy zdarza im się wychodzić za dnia? Dajcie znać, jak to wygląda w waszych akwariach. Jeśli chodzi o piąty mit, to popularny mit, który mówi, że ryby, w tym zbrojniki Ancistrus, rosną tylko do rozmiarów akwarium, w którym się znajdują. W rzeczywistości nie jest to prawdą. Zbrojniki mają określoną naturalną wielkość, którą osiągają niezależnie od rozmiaru akwarium. Co więcej, ich rozwój i zdrowie mogą być w dużej mierze zależne od warunków w akwarium. Dlaczego to mit? Rzeczywiście, ryby mogą wydawać się mniejsze, gdy mają mniej miejsca do pływania, ale to nie oznacza, że rosną tylko do rozmiarów akwarium. Zbrojniki Ancistrus mogą osiągnąć długość ciała od 12 do 15 cm, a czasami nawet więcej, gdy mają odpowiednią przestrzeń do rozwoju. Jeśli akwarium jest za małe, to ryba będzie mogła rozwijać się tylko w takim stopniu, w jakim pozwala na to jej ograniczona przestrzeń, co może prowadzić do problemów ze zdrowiem.
Czynniki wpływające na wielkość zbrojników. Przestronność akwarium. Chociaż zbrojniki mogą przeżyć w mniejszych akwariach, to duża przestrzeń daje im możliwość prawidłowego wzrostu. W małym akwarium mogą być ograniczone, co może prowadzić do stresu, nieprawidłowego rozwoju i osłabienia odporności. Jeśli chodzi o jakość, parametry wody, takie jak pH, temperatura i twardość, mają ogromny wpływ na zdrowie i rozwój zbiorników. Jeśli woda w akwarium nie jest odpowiednia, może to spowolnić ich wzrost i wpłynąć na ich długowieczność. Jeśli chodzi o dietę, dieta powinna być zbilansowana, dieta jest kluczowa. Zbrojniki, choć żywią się glonami, potrzebują także innych źródeł pokarmu, takich jak warzywa, białko i pokarmy roślinne, aby prawidłowo rosnąć, rozwijać się i rozmnażać przede wszystkim. Podsumowując, zbrojniki Ancistrus to ryby, które rosną do określonego rozmiaru, ale to, czy osiągną ten rozmiar, zależy od warunków w akwarium i od nas, takich jak przestronność, jakość wody oraz dieta. Odpowiednia opieka pomoże im rozwinąć się do pełnej wielkości, cieszyć się zdrowiem przez długi czas. Jak duże macie akwarium dla swoich zbrojników? Czy zauważyliście, że rosną dłużej niż się spodziewacie? Czekam na Wasze komentarze. No i kolejny mit, szósty, chyba mój ulubiony. Zbrojniki to łatwe ryby w hodowli. Zbrojniki Ancistrus często są uważane za ryby idealne dla początkujących akwarystów, ponieważ są odporne i mało wymagające. W rzeczywistości jednak, mimo że mogą wybaczać pewne błędy, nadal wymagają odpowiednich warunków, by żyć zdrowo i długo. Traktowanie ich jako bezproblemowych ryb często prowadzi do zaniedbań, które odbijają się na ich zdrowiu i zachowaniu. Dlaczego ten mit jest nieprawdziwy? Chociaż zbrojniki faktycznie są stosunkowo wytrzymałe, to nie oznacza, że można trzymać je w dowolnych warunkach bez konsekwencji. Ich dobrostan zależy od kilku kluczowych czynników. Odpowiednia wielkość akwarium. Mimo że są to ryby przydenne, potrzebują odpowiedniej przestrzeni. Minimalna zalecana pojemność to około 80 litrów na jednego osobnika, ale większe akwarium pozwala im rozwijać się lepiej. W zbyt małych zbiornikach mogą być zestresowane i nie rosnąć prawidłowo. Jeśli chodzi o jakość wody, zbrojniki potrzebują stabilnych parametrów wody. Optymalna temperatura to około 23 do 27 stopni Celsjusza. pH powinno mieścić się w zakresie od 6,5 do 7,5, a twardość wody powinna być umiarkowana. Nagłe zmiany parametrów mogą prowadzić do osłabienia układu odpornościowego, a w konsekwencji do chorób.
Jeśli chodzi o filtrację i natlenianie, ponieważ zbrojniki produkują sporo odpadów, filtracja powinna być wydajna. Dodatkowo lubią dobrze natlenioną wodę, dlatego warto zadbać o odpowiednią cyrkulację i napowietrzanie. Dieta i odpowiednie żywienie. Wiele osób myśli, że wystarczy, że zbrojniki będą jadły glony w akwarium. W rzeczywistości jednak ich dieta musi być zróżnicowana. Potrzebują zarówno pokarmu roślinnego, tak jak Wam mówiłem, warzywa, wafle z algami, jak i białkowe, na przykład pokarmy z dodatkiem spiruliny, larwy suszone, krewetki suszone. To wszystko możecie dostać w różnych tabletkach, które są dla zbrojników. Niedożywione zbrojniki mogą stać się ospałe i podatne na choroby. Czemu ten mit może być niebezpieczny? Jeśli początkujący akwaryści uwierzą, że zbrojniki są łatwe i nie wymagają specjalnej opieki, mogą nieświadomie stworzyć im złe warunki. Trzymanie ich w zbyt małych akwariach ogranicza wzrost i powoduje stres. Zaniedbywanie diety, brak urozmaiconego pożywienia prowadzi do niedoborów. Brak filtracji i dbałość o jakość wody prowadzi do chorób i osłabienia odporności. Brak kryjówek zwiększa stres, co może spowodować agresję i zmiany w zachowaniu. Zbrojniki mogą żyć nawet 10 lat. Sam posiadam takie samiczki, które mają 6 lat, ale tylko wtedy, gdy otrzymują odpowiednią opiekę. Ich wytrzymałość nie oznacza, że można je traktować jako samowystarczalne ryby w akwarium. Zbrojniki Ancistrus to wspaniałe ryby, ale nie aż tak łatwe w hodowli, jak się powszechnie uważa. Choć potrafią przetrwać w różnych warunkach, to ich zdrowie i długość życia w każdej mierze zależy od tego, jak się o nie zadba. Jeśli chcesz, aby twój zbrojnik był zdrowy i aktywny przez wiele lat, musisz zapewnić mu odpowiednie warunki, dietę oraz opiekę. Powiedzcie mi, jak wy uważacie, czy zbrojniki to rzeczywiście łatwe ryby w hodowli? Jakie mieliście wyzwania z ich utrzymaniem? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, jestem bardzo ciekaw. Kolejny mit, jest to siódmy mit, zbrojniki to ryby czyszczące akwarium. Wielu początkujących akwarystów kupuje zbrojniki Ancistrus z przekonaniem, że są to odkurzacze zbiornika, które będą usuwać resztki jedzenia i nadmiar glonów. To jeden z najczęściej powtarzanych mitów o tych rybach. W rzeczywistości zbrojniki nie są pracownikami porządkowymi akwarium, a traktowanie ich w ten sposób często prowadzi do ich niedożywienia i złych warunków życia. Dlaczego ten mit jest błędny? Zbrojniki faktycznie mogą zjadać niektóre glony i resztki pokarmów, ale nie oznacza to, że całkowicie oczyszczają akwarium. Oto kilka kluczowych powodów, dla których nie powinno się ich traktować jako naturalnych czyścicieli. Zbrojniki nie jedzą wszystkich glonów. Chociaż zbrojniki mogą zjadać pewne rodzaje glonów, to nie oznacza, że skutecznie oczyszczają całe akwarium.
Nie radzą sobie na przykład z glonami nitkowymi czy krasnorostami. Jeśli w zbiorniku pojawi się problem z glonami, jego przyczyną jest najczęściej złe oświetlenie, nadmiar składników odżywczych i brak równowagi biologicznej, a tego nie rozwiąże obecność zbrojników. Dieta zbrojników jest dużo bardziej skomplikowana, niż nam się wydaje. Poza glonami potrzebują różnego pokarmu, o którym wspominałem Wam wcześniej. Jeśli w akwarium nie otrzymują właściwego jedzenia, mogą nawet zacząć zjadać rośliny lub osłabiać inne ryby, próbując pobrać śluz z ich ciała. No, możecie zauważyć, są takie przypadki, że na przykład ktoś mówi, kurczę, zbrojas mi zjadł całą roślinę. No i właśnie macie tego efekty. Zbrojniki też nie usuwają odpadków. Niektóre osoby myślą, że zbrojniki zjadają wszystko, co upadnie na dno. To nieprawda. Resztki niezjedzonego pokarmu, odchodów ryb i martwej materii organicznej nadal będą się gromadzić, jeśli akwarium nie będzie regularnie czyszczone. Zaniedbywanie higieny zbiornika może prowadzić do pogorszenia jakości wody, co zaszkodzi wszystkim mieszkańcom akwarium, w tym samym zbrojnikom. Co ciekawe, zbrojniki same są jednymi z większych producentów odpadów w akwarium. Ich układ pokarmowy jest dostosowany do przetwarzania dużych ilości pokarmu roślinnego, co oznacza, że wydalają sporo resztek. Jeśli filtracja jest niewystarczająco mocna, to akwarium może stać się bardziej zanieczyszczone, zamiast być oczyszczone przez zbrojnika. Jak dbać o akwarium, jeśli nie zbrojnikami? Jeśli ktoś chce utrzymać czyste akwarium, powinien skupić się na jego prawidłowej pielęgnacji, a nie liczyć na zbrojniki. Regularne podmiany wody. Najlepszym sposobem na utrzymanie czystości w akwarium jest regularna wymiana 20-30% wody co tydzień. Dobra filtracja, wydajny filtr mechaniczny i biologiczny pomaga w usunięciu zanieczyszczeń i utrzymaniu odpowiednich parametrów wody, z czego właśnie to wszystko wynika. Zbilansowana dieta. Zamiast polegać na czyścicielach, lepiej zadbać o odpowiednią ilość ryb i ich właściwe karmienie, by nie doprowadzać do nadmiaru opadów organicznych. Dlatego właśnie Wam mówię, żebyśmy kupowali karmy takie, które możemy sprawdzić, zobaczyć sobie, przetestować. Takie karmy są najlepsze dla naszych zbrojników. Nie dawajmy byle czego im. Nie wolno traktować zbrojników jako darmowych sprzątaczy. Muszą dostawać zróżnicowane pożywienie, aby były zdrowe i dobrze się rozwijały. Wielu akwarystów kupuje zbrojniki, myśląc, że będą one utrzymywać akwarium w czystości. Niestety, przez to często nie zapewniają im właściwego karmienia, bo zakładają, że same znajdą sobie jedzenie. W rzeczywistości prowadzi to do głodowania zbrojnika i ich osłabienia. W skrajnych przypadkach niedożywienia zbrojniki mogą zacząć podgryzać inne ryby w poszukiwaniu pożywienia, co może prowadzić do poważnych problemów w zbiorniku. Zbrojniki to piękne i pożyteczne ryby, ale nie można ich traktować jako automatycznych czyścicieli akwarium. Nie rozwiązują problemów z glonami, nie usuwają odpadów i same produkują sporo zanieczyszczeń. Jeśli chcesz mieć czyste akwarium, musisz dbać o nie regularnie, a zbrojniki traktować jako mieszkańców wymagających troski, a nie pracowników sprzątających. Słuchajcie, czy wasze zbrojniki faktycznie pomagają w utrzymaniu akwarium w czystości? Jakie macie doświadczenie? Napiszcie mi w komentarzu. Mit ósmy. Zbrojniki nie mają problemów zdrowotnych. Zbrojniki są uznawane za ryby odporne, jednak nie są całkowicie wolne od problemów zdrowotnych. Zdarzają się przypadki, kiedy zbrojniki mogą chorować na takie schorzenia jak pleśniawki, ospia rybia czy infekcje pasożytnicze. Regularne kontrolowanie parametrów wody, odpowiednia dieta i dbanie o higienę akwarium to kluczowe elementy, które pomagają utrzymać je w zdrowiu. Czy wasze zbrojniki miały jakiekolwiek problemy zdrowotne? Jak dbacie o ich zdrowie? Podzielcie się swoimi poradami, bo jestem naprawdę bardzo ciekaw. Przedostatni mit, mit dziewiąty. Zbrojniki żyją tylko kilka lat. Mit, który mówi, że zbrojniki Ancistrus żyją tylko przez kilka lat, jest często powielany przez wielu akwarystów, którzy nie są świadomi pełni długości życia tych ryb w odpowiednich warunkach. Większość osób uważa, że zbrojniki to ryby krótko żyjące, co może wynikać z faktu, że w nieodpowiednich warunkach ich życie może zostać skrócone. W rzeczywistości zbrojniki mogą żyć znacznie dłużej, jeśli są trzymane w odpowiednich warunkach. Dlaczego ten mit jest błędny? Zbrojniki mogą żyć nawet do 10 lat, a czasem nawet wiele dłużej. Zbrojniki Ancistrus przy odpowiednich warunkach mogą żyć znacznie dłużej niż powszechnie sądzą akwaryści. Zwykle ich życie w akwarium trwa od 5 do 10 lat, ale w skrajnych warunkach sprzyjających, takich jak czysta woda, stabilne parametry, odpowiednia dieta i przestronne akwarium, mogą przeżyć nawet do 15 lat. Zbrojniki to stosunkowo długowieczne ryby, które w naturze żyją nawet dłużej, gdy mają dostęp do optymalnych warunków. Warunki hodowlane mają kluczowy wpływ na długość życia. Zbrojniki w niewoli mogą żyć krócej, jeśli nie mają zapewnionych odpowiednich warunków. W złych warunkach ich żywotność może zostać znacznie skrócona z powodu problemów zdrowotnych, takich jak choroby, skóra, pasożyty, nieodpowiednia dieta lub złej jakości woda. Zbrojniki są wrażliwe na zmiany jakości wody i na zanieczyszczenia środowiska.
Więc brak odpowiedniej filtracji, nieodpowiednia temperatura lub brak regularnych podmian wody mogą przyczynić się do ich szybszego starzenia się i skrócenia życia. Jeśli chodzi o genotyp i pochodzenie ryb, czasami długość życia zbrojnika może być również uzależniona od ich pochodzenia. Ryby hodowlane w niewłaściwych warunkach, w przysłowiowych hodowlach mogą być mniej odporne i żyć krócej, ponieważ mogą być narażone na stres, choroby i nieodpowiednią dietę w trakcie swojego wzrostu. Z kolei zbrojniki hodowlane w domowych, odpowiednich warunkach przez doświadczonych akwarystów mają szansę na długie i zdrowe życie. Powiedzcie mi, jak długo żyją wasze zbrojniki Ancistrus? Jakie warunki w akwarium pomogły im żyć dłużej? Podzielcie się swoimi doświadczeniami i komentarzami, na które oczywiście z chęcią odpowiem. I ostatni mit, 10. Wszystkie zbrojniki Ancistrus wyglądają tak samo. Ten mit zakłada, że wszystkie zbrojniki Ancistrus mają identyczny wygląd, niezależnie od ich odmiany. W rzeczywistości istnieje wiele różnych odmian Ancistrus, które różnią się nie tylko rozmiarem, ale również kształtem, kolorystyką i cechami, takimi jak kształt wąsów, brodawki u samców. Istnieją również różne gatunki, które mają odmienny wygląd, co czyni każdą rybę w tej grupie unikalną. Jak widzicie, wokół zbrojników Ancistrus narosło sporo mitów, które nie zawsze mają pokrycie w rzeczywistości. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam lepiej zrozumieć te ryby i rozwiać pewne wątpliwości. Słuchajcie, a teraz czas na Was. Czy znaliście te mity? Czy któryś Was zaskoczył? Może macie inne ciekawostki o zbrojnikach, o których nie wspomniałem? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam Wasze doświadczenia. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów w akwarystyce. Możecie też kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki, że byliście ze mną, a jeśli chcecie więcej ciekawostek o akwarystyce i o zbrojnikach, dajcie znać w komentarzach. Na pewno wszystkie przeczytam z chęcią i udzielę Wam odpowiedzi na każde z nich z osobna. Także trzymajcie się, cześć!